Cześć wszystkim. Sobota, 12 września. Wyprawa na grzyby. Jadę w okolice Studzianek, konkretnie do Wierzbowej. Zobaczymy, co tam będzie i czy będzie. Miejmy nadzieję, że cokolwiek będzie, a liczę na prawdziwki. Ponoć są. 40 minut minęło, jak z bicza strzelił i dojeżdżamy na miejsce. Jadę, patrzę i wszystkie parkingi, które są po drodze, pełne grzybiarzy. Mam nadzieję, że będzie więcej grzybów niż grzybiarzy, a nie odwrotnie. Ale jak są, to znaczy, że są grzyby. Jak są grzybiarze, to są i grzyby. No i dojechałem. Jestem na miejscu, temperatura 10 stopni, fajna mgiełka jest, taka szać. No to co? Lecimy. Godzina jest 7:20. Jestem w lesie. Zobaczymy, jaki czas do pierwszego. 10 minut minęło. Już sprawdzamy, co to jest. Żeby nie było. To jest na pewno dobre i to też jest dobre. Już wam pokazuję. To jest trochę zeżarte. Pierwsze śliwki, robaczywki. A ten powinien być zdrowy. No, maślaczek. Już go trochę odsłoniłem, ale tak się chowają. Zaraz zobaczymy, będę szedł i nagrywał. Naprawdę trzeba z nosem przyjść. Jest i on. Minęło ile? No dosyć sporo, ponad 20 minut. O, zdrowy podgrzybek. Idę, patrzę, a tu takie coś. Ktoś kopnął, nie wiem. Złamał się. Tutaj drugi. Tutaj trzeci. Tam czwarty.
Tam piąty. Obracam się, kładę koszyk. A tu szósty. I koło tych prawdziwków tam był kozaczek. I tutaj jeszcze trzy. Jest i trzeci jeszcze. Proszę bardzo, jaki kozaczek piękny. Raz, dwa. Zbieranie grzybów to psychicznie człowiek odpoczywa. Fizycznie trzeba się trochę nachodzić. Więc przerwa na śniadanie. A co na śniadanie? Jak zwykle na grzybach. To jest moje ulubione jedzenie na grzybach. Kanapki z jajecznicą. Już po śniadanku, czyli jesteśmy w połowie drogi. Zrobimy takie małe podsumowanie. Co my tu mamy? Takiego kozaczka. Na początku myślałem, że to będzie padaka, ale jest zdrowy. Jeszcze go ślimagia. Dobra. I takich czerwonych trochę mamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. No i powiedzmy, że to jest 10. 10 kozaczków, 1 jedenasty. I teraz tak. Jeden prawdziwy, drugi prawdziwy, trzeci prawdziwy, czwarty prawdziwy, piąty prawdziwy, I szósty prawdziwy. Jeden podgrzybek. I maślaczki. Maślaczków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, powiedzmy 10 maślaczków. No, te prawdziwki to są super. Super rewelacja. No, taki zbiór. Idę sobie drogą. Jest taki zrezygnowany. Mówię, może zajrzę do tego lasu. I patrzcie. Raz, 3, 4, 5. Chyba się tu pokręcę jeszcze. I na dziś byłoby po grzybobraniu. Dużo tego nie było. Prawdziwków było. Były prawdziwki. To jestem z tego zadowolony. Najważniejsza rzecz, prawdziwki. No i te czerwone kozaczki. Super sprawa. Dużo nie ma, ale spacer po lesie. Wyczerpałem się troszeczkę fizycznie. Odpocząłem psychicznie. Wszystkich pozdrawiam. Jak dotarłeś do tego miejsca, to zostaw lajka. Jak te cyferki rosną, to jest fajnie. Na razie pozdrawiam. Cześć wszystkim.